Maleńka książeczka, o której pisze święty Jan Apostoł, maleńki zwój, to zwój Ewangelii. Ewangelia, która jeśli jest spożywana przez kogoś, przyjmowana przez kogoś, to powoduje w ustach tak, miód, słodycz, ale wnętrze napełnia goryczą. Spożywający maleńki zwój staje się przez to prorokiem, poprzez to, że <laughs> musi coś z siebie wyrzucić, co tylko w jego ustach wygląda na słodkie, a w środku przepełnia goryczą. No, myślę, że dobrze zrozumieć, tak? Bo to takie duże połączenia, powiązania Ewangelia, gorycz. Ale zawsze słodycz głoszenia to głoszenie królestwa, a gorycz to mówienie o sprawiedliwości tego królestwa, które no gorzkie jest przez to, że trudno nam je przyjąć. Trudno nam je, to aż dziwne, zaakceptować? No nie, przecież sprawiedliwość powinniśmy akceptować. A jednak gdzieś wnętrze napełnia goryczą, bo gdzieś we mnie panuje niezgoda.
Dzisiaj będzie o walce duchowej, bo trzeba się przygotować do tego, że walka duchowa w naszym życiu będzie. I to nie jest nic zdumiewającego, zaskakującego, to nie jest nic rzadkiego. Normalna sprawa, walka duchowa. Każdy, kto zbliża się do Boga, będzie czegoś takiego doświadczał, że jego własne zło, grzech, pokusy będą się o niego upominały. I to widzimy w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus mówi, że mój dom będzie domem modlitwy, a wy z niego zrobiliście jaskinię zbójców. I to jest o naszych sercach. Nasze serca mogą być albo domem modlitwy, naszego osobistego przebywania z Bogiem. Siostra Faustyna powiedziała o swoim sercu, że to jest tabernakulum, w którym ona jest cały czas z Bogiem, bez przerwy, nic jej stamtąd nie wyrwie. Ale może być też jaskinią zbójców. Zależy, co tam wpuścimy, na co otworzymy drzwi. I zobaczcie, jak Jezus mówi takie rzeczy, to arcykapłani i faryzeusze byli wściekli. I oni szukali okazji, żeby go zabić, żeby się go pozbyć, żeby już go nie słuchać.
I tak samo będzie z różnymi naszymi grzechami, pokusami, które były w naszym życiu. One będą się upominały. I czasami tak jest. My się nawracamy, chcemy żyć z Bogiem, chcemy właśnie, żeby nasze serce było domem modlitwy i wracają różne rzeczy do nas z przeszłości. Czasami wspomnienia, obrazy, konkretne pokusy, konkretne grzechy, z którymi nie możemy sobie poradzić. I jest bardzo prosta recepta, która jest w tej Ewangelii dzisiejszej na taką walkę duchową. To jest ten tłum, który słucha Jezusa z zapartym tchem. To jest życie Słowem Bożym. Bo Słowo Boże to nie jest jakaś historyjka, którą można raz przeczytać, zapoznać się z treścią i uwierzyć, że o, rzeczywiście tak było. To jest coś, czego się słucha z zapartym tchem, bo się chce tym żyć. Jeśli będziemy żyli Słowem Bożym, jeśli będziemy codziennie nim żyć, to nasze serce będzie domem modlitwy, bo my ciągle tam będziemy ze Słowem Bożym przebywać.